Czy te oczy mogą kłamać? Czy ten młotek może zniszczyć wszystko? Czy ten uśmiech, który jest na jego buzi, jest prawdziwy? Nie. Nie. Witamy Was w kolejnej serii Castle Story. To już druga seria, wiem, długo odcinku nie było, ale cóż by tam mówić, długo była ten, była, był przestój, żeby Was jeszcze bardziej przyciągnąć do nas, żebyście jeszcze bardziej oczekiwali na tego, na, na ten odcinek i, i byliście bardziej szczęśliwi, że kolejny odcinek jest z serii Castle Story, ale to jest taki odcinek zerowy, więc proszę się na razie tak trochę nie, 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 no. No nie, no wiecie, no tak, żeby było spokojnie i, i się proszę tak nie podniecać w związku z tym odcinkiem, bo on tylko jest taki zerowy, więc on jest tylko pokazujący mapkę. A propos mapki. Nie było ich wiele, ale były fajne. Ogólnie były fajne. Oj, tu mi się coś zepsuło. Dobra, były fajne mapki, ale ta, ta od Szalonej Madzi, to jest mapka Szalonej Madzi, mnie urzekła. Tak, wielka połać płaska, tu już mam zagospodarowane. No niby nic niezwykłego, wielka połać płaskiego, tu wielka połać płaskiego, tu. To mi się bardzo podoba. Lubię ten las. I widzę, że ona, ona ten, ona się wzorowała moimi problemami głównie. Tutaj tam cztery drzewa na krzyż są w tym, przy krawędzi, tu też. Ale główne to, że tutaj jest miliard drzew, które można skosić bez straty ich. Tu kolejny miliard drzew i tu kolejny taki mały lasek. To jest cudownie. Są wyspy, to też jest fajnie. Tu kolejny lasek. Z tej wyspy można się potem prze-, przedostać na tą wyspę. Ale tu potem mostek jakiś trzeba wyczarować. Ale to potem. Dobrze, co mnie jeszcze urzekło w tej mapie? Urzekło mnie ukierunkowanie tej mapy. Mamy wielkie połacie płaskiego, czyli to można ująć, że to jest na przykład równiny. Tak, równiny to mogą być. A co się wiąże z równinami? Na równinach są wielkie walki. Otóż ukierunkowanie tej mapy zostało ukierunkowane w sposób taki, że jak mniemam, Szalona Madzia miała na myśli tutaj zrobić coś w stylu wulkanu. I tu jest wulkan ładny, tak jest. Jak tam jest Shire, kojarzycie Shire z Gwiezdnych, kojarzycie, nie? E, nie z Gwiezdnych, tylko z Władcy Pierścienia, tak, Shire. Śródziemie, tutaj. No mniej więcej Śródziemie. Tutaj będzie Mordor z wulkanem.
Oraz wybuduje się tutaj ładną wieżę. No, oglądała wnikliwie moje odcinki poprzednie, tam co mówiłem, że droga mi wyszła tak jak oko Saurona. No, tu się zbuduje wieżę, tak zwaną oko Saurona, tak. I jednocześnie po drugiej stronie znowu ukierunkowała, żeby zbudować co? Minas Tirith. Tą taką fajną warownię śmieszną, co było w trzeciej części i tam się pod nią bili. Tutaj ten, co u góry można było postawić ludzi i patrzyli tam na daleko. Tylko tutaj nie było tego, tu była przestrzeń, ale cóż poradzić, <clears throat> nie można mieć wszystkiego. No i tu taka obudówka wokół, taka wysoka. Ju, ale to będzie epickie. Ja wam to już mówię. No to jest taki odcinek pokazujący, że to jest ukierunkowane głównie na ten, na Władcę Pierścieni. No i to chyba się będzie podobać, bo to będzie ten... <clears throat> Jedna grupa będzie na przykład od Mordoru, o. Się tam jakoś zrobi jedną grupę, przerzuci się tam na przykład dziesięciu czy piętnastu. Ich się zrobi od Mordoru, czyli od złych. Będzie się ich na przykład grupowało pierwsza, pierwsza piątka, pierwsza piątka i pierwsza piątka to od złych. I druga dziesiątka, druga dziesiątka, druga dziesiątka od dobrych. No i tu się ich ten ładnie zagospodaruje. Nie wiem, co wy o tej mapce myślicie. No taka, taka prosta, nie? Żadnych takich epickich gór, żadnych takich przejść, ale ukierunkowanie jest fajne. Mi się podoba w sumie. Nie wiem, co wy o tym myślicie. I te połacie lasów to też są piękne rzeczy. Tutaj wielka połać, tutaj kolejne. No tutaj ten taka jakaś mała wysepka, nie wiem, co to miało symbolizować, ale okej. No i no to napiszcie tam w komentarzach, co myślicie o tej mapie, czy jakaś taka fajna, czy nie fajna. To mi się w sumie bardzo podoba, bo można dużo tutaj, tutaj możemy na przykład zacząć od Dowyshire, o. No, tutaj takiego, no dam ten pięć dziesięć domków takich małych, dla tych, dla Bricktonów, dla nierobów moich ładnych. Gdzieś ten, gdzieś się jeszcze tu wybuduje tego, tu tam można po drodze było fajnego jeszcze. Tego, jeźdźcy Rohanu żyli na wzgórzu, tu jest jakieś wzgórze ładne, takie lekkie, albo tu. Piknie, tu będzie piknie, ja wam podam. Ja, dyć tyś widział. No. To będzie fajna mapka. Tutaj już widzę, tutaj wieżę. Tutaj taka wieża. Na, na górze ten Mordor. A od tej strony Minas Tirith. Taka, taka wysoka. Jeny, to będzie epickie. Ja wam to już mówię, to będzie epickie. Super to będzie, okej. Dobrze, to na dzisiaj tylko tyle.
Jak wam się mapka podoba, to piszcie, że wam się mapka podoba. Jak wam się nie podoba, to nie musicie patrzeć. Wiem, jestem wredny, przepraszam. To możecie patrzeć, ale nie zostawiajcie łapki w dół, bo to boli. Ludzi to boli, że ten, że ludzie się starają, a łapka w dół jest. Dobrze. A jeszcze kompanina Bina, Bima. No, Bima macie, macie Lugię, Zeusa macie, Forfu, Pipo i Luwie, tak. No i Bim. Bim jako nasz król wrócił z zaświatów. Ja sobie zapiszę to ładnie, żeby nie było. Dobrze. To dziękuję za uwagę. Kłaniam się, Patryk. Z Dawidem będę również dzisiaj nagrywać. Znaczy nie dzisiaj tyle co dzisiaj, co ten, co będę nagrywać ogólnie odcinki, znaczy z jego komentarzem również, ponieważ wrócił już. Jestem bardzo szczęśliwy z tego, że wrócił. Wy też powinniście być bardzo szczęśliwi i oglądać jego odcinki. I a propos, to może w odcinku powiem. Dobra. No co, to trzymajcie się, cześć, do zobaczenia, hej. Save. Save i, i jako pierwszy prototyp Island. Okej. Dobra. I hej.